Witam w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy wiralowego kebaba. Sól, pieprz, cebulę, czosnek, papryka jaka wędzona, ostra papryka, kurkuma, najfajniejsze, mielona wołowina.
Wędzona.
Teraz trzeba zetrzeć cebulę. Teraz dodajemy trochę pieprzu. Nie możemy patrzeć. Trochę soli dodajemy. Wyciskamy czosnek. Teraz dodajemy troszkę. Mamo! Teraz dodajemy mięso. Teraz coś trzeba unieść. A, zapomniałem o jogurcie greckim. Dobry taki. Teraz wszystko wałkujemy. A teraz wkładamy to do pieca. W tym czasie przygotujemy sobie sypki, tym sosik sypki. Do przygotowania sosiku trzeba jogurt naturalny. Wlewamy, proszę panie panu. Wyciskamy czosnek. Mięta. Powąchajcie, jak ładnie pachnie. Ale nie pachnie. Coś wspaniałego. Sól, pieprz. Te trzeba wymieszać. Mmm, wyśmienity. Trzeba zrobić lawasza szybko. Dobra, wywałkowane. Już trzeba patelnię obwać. Tato, wrzucaj na patelnię. Tato, wyciągaj z pieca. Dobra, czas złożyć naszego kebaba.
Jest przepyszny.
Mm.
Koniecznie spróbujcie ten przepis. Dobre?
Mm. Około.
Jest. Spróbuj moje. Takie dobre.
Mm.
No. Mama, jak, jak spróbuję, to oszaleję.
Uuu, pewnie tak.
Pa.
Dobra robota.
Papa. W kolejnym odcinku.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa! Mama żadnego tato się poparzył. A już zimną wodą polał. Życie to nie bajka, to staw mi lajka.